Cześć wszystkim. Czekajcie, ostrość mi się nabierze. Dobrze, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak się robi szybką i prostą fryzurę na lato, takiego zapletańca. No dobrze, będę Wam pokazywała to krokami. Dobrze. Będzie nam potrzebna taka szczotka zwykła, spinka, albo wsówka, spinka albo wsówka, musi być tylko jedno. Taka gumeczka do warkoczyków, taka, ona jest bardzo cienka, gumowa, się bardzo szybko rwie. I jest jeszcze taki grzebyk, o, właśnie, do tapirowania. No dobrze. Bierzemy normalną szczotkę i rozczesujemy jak najmocniej, jak potrafimy. I od spodu. Dobra. I potem przekładamy je na jeden bok. Ja na przykład wybieram na lewy bok. Przekładamy. Dobrze. I z tej strony coś takiego. Z tej. I te włosy najlepiej jak są po tej stronie. Znaczy po jednej stronie, o to chodzi. Dobrze. Bierzemy taki grzebyk. Taki. I oddzielamy sobie pasmo. Ono powinno być dosyć grube. I na przykład mam grube, takie lekkie włosy. I mi to bardziej ładnie będzie wyglądało. Jeżeli ktoś ma takie właśnie puszyste, mocno takie, jakby to powiedzieć, cienkie, to będzie się strasznie właśnie tak trochę wyrywał włosy i na długo to nie starczy.
Dobrze. Tak. Mamy coś takiego. I warkocze się robi z trzech pasem, a tego robimy z dwóch. Dzielimy to właśnie pasmo na dwie części, ale jedną bierzemy do góry, jedną na dół, obojętnie jaką. O, dobrze. Nie, bardziej z tej strony robimy. Dobrze. I trzymamy tą i dobieramy pasemko do tego, zaplątujemy i tak. Potem bierzemy znowu, zaplątujemy. To jest właśnie cała filozofia. To nie jest w ogóle nic trudnego. Gdzie? Wyświetlacz mi się. Okej. Bierzemy. Najlepiej to możemy nawet tak zaplątać. O. I tak. I to się robi bardzo, ale to bardzo szybko. Można na bok i można właśnie przedziałkiem, tak. O. Mi się udaje najbardziej na bok. Tylko nie będę wam pokazywała, bo ja mam limit 10 minut. Więcej mi nie przepuści. Będę musiała to skrócić. Tak. Teraz wam pokażę, jak się robi na normalnym przedziałku. Przepraszam, ja tutaj zobaczę tylko do lustra. Robię sobie przedziałek. Że on musi być dosyć równy i na środku. Tak. Dobrze, i to potem rozczesujemy. I najlepiej jak sobie zrobimy takie właśnie dwa kitki jakby. I zrobimy sobie tak. Bez gumek, bez niczego. Po prostu tak, o. Że z tyłu, żeby najlepiej nic nie było. Dobra.
Wybieramy sobie jakąś stronę, albo stąd, albo stąd. Ja na przykład sobie biorę stąd. To nie ma żadnej różnicy, po prostu jak wolicie. Czy jak wam się o właśnie bardziej podoba. Rozczesujemy to porządnie. Jak bardziej jest, jak ładniej jest rozczesane, tym lepiej po prostu automatycznie się robi. I z góry, i z dołu. Dobra. Mój jest już dosyć rozczesany. I tak jak na boku rozdzielamy to na dwie części. Coś takiego. Możemy nawet sobie to tak zrobić, tak zakręcić. Ojej. Tak. Możemy to sobie nawet wziąć w buzi. Tak. I zakręcamy. I bierzemy. I zakręcamy. Ja się tak powoli będę obkręcała. Hop, bierzemy i przewracamy. Bierzemy i przewracamy. Tam coś powstaje. Ja nie wiem, czy będziecie widzieć dokładnie na moich włosach, bo ja mam ciemne, ale coś tam na pewno zobaczycie, bo to rezultat będzie. Jak doszliśmy już do ucha, możemy jeszcze sobie bardziej tutaj.
No właśnie. I teraz będzie potrzebna spinka, albo wsuwka, jak ktoś woli, ale spinka jest o wiele lepsza. Możemy sobie tutaj spiąć i rozpuścić włosy. Dobrze, to wygląda tak. Dobra. Takiego. Tak. I możemy sobie to zostawić rozpuszczone lub związać właśnie tą gumeczką kitka. O. Trzeba dosyć uważnie i odpinamy spinkę i wygląda, już pokazuję, tyłem wygląda to tak. Widzicie? Dobrze. Mi się osobiście bardzo podoba. Możemy jeszcze sobie to przeczesać. Aha, i jeszcze jak komuś się podoba, możemy to tak trochę rozplątać. O Jezu, przepraszam bardzo. Coś mi tam się nie chce ta gumka zejść. Dobra, rozdzielimy wtedy. Aha. Okej. Jeżeli mamy rozplątane, możemy sobie jeszcze zrobić warkoczyka. Ja tylko tak szybko pokażę. I od razu Wam pokażę, jak się robi warkocza bez gumki, jak mi się w ogóle uda. Dobrze. Robimy na trzy części, tak jak z normalnym warkoczem. I tą środkową bierzemy za tą ostatnią. I tutaj nie możemy rozdzielić, tak jakby złączamy. I to bardzo bliziutko robimy. O, tak, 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 tak.
I powinien się Wam zrobić taki kołtun. O tu. Dobra. I robimy taką dziurkę. I... Ojej. Dobra, mówiłam, nie uda mi się, to nie się nie uda. Normalnego warkocza. Już chwilkę, ile to trwa? Ojej. <laughs> 12 minut, zobaczymy, czy mi przepuści. Dobrze. Ja już mam zrobionego warkoczyka. Au, ale mi strzeliło. No dobrze. To wygląda tak. Jeszcze mogę się obkręcić. I tutaj taki warkoczyk. Dobrze. Ja już będę kończyła i tak i tak długo już trwa. To pa, pa.